Wszyscy się chyba zgodzimy, że smartfony stały się nudne. Wszystkie wyglądają bardzo podobnie, mają podobne parametry, oprogramowanie, funkcje. Szalone czasy klasycznych komórek, w których każdy telefon wyglądał i działał zupełnie inaczej, dawno już minęły. A skoro wszystkie smartfony są z grubsza takie same, to producenci, czy może raczej marketingowcy, muszą się solidnie napocić, żeby przekonać klientów, że to właśnie ich telefon jest najlepszy. W ten sposób powstają rewolucyjne, wspaniałe i absolutnie niezbędne innowacje, których tak naprawdę w sumie nikt nie potrzebuje. Dla całej masy ludzi najważniejszym elementem smartfona jest aparat. A w jaki sposób najłatwiej przekonać niezbyt świadomego klienta, że to właśnie nasz aparat robi najlepsze zdjęcia? Megapikselami oczywiście, no bo czym? pięćdziesiąt, sześćdziesiąt cztery, sto, dwieście. Licytacja trwa nieprzerwanie od dobrych kilku lat i wydaje się, że w zasadzie sky is the limit. Dla zwykłego człowieka jest to bardzo prosta i czytelna klasyfikacja. Im więcej megapikseli, tym lepiej. Tak naprawdę sytuacja jest bardziej skomplikowana, bo rozdzielczość matrycy to tylko jeden z istotnych parametrów. Ogromne znaczenie ma również wielkość tejże matrycy, optyka i bardzo istotne w przypadku telefonów oprogramowanie. Trzeba pamiętać, że zdjęcie, które otrzymujemy, zostaje poddane solidnej, zautomatyzowanej obróbce. Weźmy na przykład testowanego niedawno przeze mnie Realme C pięćdziesiąt pięć z matrycą sześćdziesiąt cztery megapiksele. Robi przyzwoite zdjęcia jak na swój segment cenowy. Sześciokrotnie droższy iPhone czternaście Pro Max ma zaledwie czterdzieści osiem megapikseli, a profesjonalny aparat Sony A siedem cztery trzydzieści trzy megapiksele. Czyli tak na chłopski rozum Realme C pięćdziesiąt pięć powinien robić dwukrotnie lepsze, bardziej szczegółowe zdjęcia niż kosztujący dwanaście tysięcy złotych i to bez obiektywu specjalistyczny sprzęt fotograficzny. Podsumowując, nie dajcie się zbajerować, bo megapiksele to nie wszystko. W zeszłym roku nagrałem krótką relację z wycieczki do Włoch telefonem. Zwykłym, podstawowym iPhone'em dwanaście i byłem pod mega wrażeniem, jak dobrze sobie z tym zadaniem poradzi. sześćdziesiąt klatek, piękne kolory, świetna stabilizacja, a to wszystko w rozdzielczości cztery K. Tymczasem niemal wszyscy najwięksi producenci zaczynają do swoich flagowców pakować nagrywanie w osiem K. Teoretycznie im więcej, tym lepiej, ale warto się na chwilę zatrzymać i pomyśleć, czy taka funkcja w telefonie komórkowym jest komukolwiek, do czegokolwiek potrzebna. Zdecydowaną większość zdjęć i filmów wykonywanych telefonem oglądamy na ekranie tego właśnie telefonu. A jaką rozdzielczość ekranu mają aktualne topowe smartfony?
No, nie osiem K. Czyli tak czy siak nagranie osiem K zostanie zeskalowane w dół. Telewizory osiem K jak najbardziej istnieją, ale po pierwsze to wciąż nowinka, która jeszcze długo nie stanie się obowiązującym standardem, a po drugie, czy kiedy oglądaliście sobie ostatnio na telewizorze filmik z wakacji, rozdzielczość cztery K była jakimkolwiek problemem? Nie no, straszna pikseloza, nie da się na to patrzeć. Halina, zamawiam S dwadzieścia trzy Ultra. Dodatkowo póki co nagrywanie w osiem K wiąże się ze sporymi ograniczeniami, takimi jak nie najlepszy bitrate, brak stabilizacji obrazu, H D R-u, niższy klatkaż czy ogromne rozmiary takich filmów. Na razie to bardziej sztuka dla sztuki. Ekrany z odświeżaniem dziewięćdziesiąt i sto dwadzieścia herców to już w zasadzie standard, nawet w nieco niższym segmencie cenowym. Ale producenci jak zwykle doprowadzili całe zjawisko do absurdu. Bo skoro dziewięćdziesiąt i sto dwadzieścia herców jest obowiązującym standardem, to trzeba pójść krok dalej. No nie ma wyjścia. Nie dlatego, żeby sto dwadzieścia herców było niewystarczające, po prostu jakoś trzeba się wyróżnić i zademonstrować technologiczną wyższość. Stąd pojawienie się telefonów z ekranami sto czterdzieści cztery czy nawet sto sześćdziesiąt pięć herców. Przeważnie telefonów gamingowych, bo wiadomo, że Roblox w marnych dziewięćdziesięciu albo stu dwudziestu klatkach staje się w zasadzie niegrywalny. Chociaż nie tylko gamingowych, bo sto sześćdziesiąt pięć herców ma chociażby Motorola czterdzieści Pro. W zdecydowanej większości codziennych zastosowań tak szalona częstotliwość odświeżania nie jest do niczego potrzebna. Filmy i seriale i tak są odtwarzane w standardowych dwudziestu czterech klatkach na sekundę, a YouTube wciąż pozwala na maksymalnie sześćdziesiąt. Generalnie dziewięćdziesiąt albo sto dwadzieścia herców jak najbardziej warto w swoim telefonie mieć. Więcej można, jakby w niczym to nie przeszkodzi, ale zdecydowanie nie powinien to być czynnik decydujący o wyborze tego albo innego modelu. W okolicach dwa tysiące trzynastego roku Samsung postanowił zrewolucjonizować sposób, w jaki korzystamy ze smartfonów za pomocą obsługi gestów. I nie chodzi mi tu o naprawdę wygodne gesty dotykowe, takie jak na przykład przesunięcie palcem od lewej strony ekranu zamiast szukania opcji wstecz, tylko o gesty ruchowe. Całkowicie lub częściowo bezdotykowe. Wyglądało to bardzo futurystycznie i na pierwszy rzut oka nawet miało sens, ale na dłuższą metę okazało się całkowicie niepraktyczne. Ekrany dotykowe są intuicyjne, wygodne i względnie precyzyjne. Dodatkowo wciąż można je w miarę wygodnie obsługiwać jedną ręką, chociaż rosnące rozmiary smartfonów nie pomagają. A skoro i tak trzymamy telefon w ręku, to po co przewijać tekst machając nad ekranem drugą ręką zamiast zwyczajnie użyć kciuka albo palca wskazującego? Jakby w czym to pomaga?
Na różnego rodzaju prezentacjach telefon przeważnie stał na jakiejś podstawce albo był zawieszony w przestrzeni, ale przecież to nie są warunki, w jakich używamy smartfona. Obsługa gestami nie rozwiązywała żadnego realnego problemu, a zamiast przyspieszyć niektóre działania, wydłużyła je i niepotrzebnie skomplikowała. Wystarczyło przypadkowe machnięcie ręką, żeby przewinąć całą stronę do samej góry. Nie lepiej działały takie funkcje jak Smart Scroll, czyli przewijanie ekranu oczami oraz tak zwana aktywna pauza, wstrzymująca odtwarzany film po odwróceniu wzroku. Oczywiście eksperymenty z gestami to nie tylko domena Samsunga, bo swoje dokonania w tym temacie ma też L G, Google czy ostatnio Oppo. Więcej sensu by to miało na przykład w telewizorach, które faktycznie obsługujemy z pewnej odległości. Samsung próbował zrewolucjonizować korzystanie ze smartfonów nie tylko za pomocą gestów, ale też swoim nowatorskim, zakrzywionym ekranem. Mam tu na myśli smartfony z serii Edge, zapoczątkowanej w dwa tysiące czternastym roku przez model Galaxy Note Edge. Był on o tyle specyficzny, że posiadał ekran zakrzywiony tylko z prawej strony, więc zaprojektowano go z myślą o osobach praworęcznych. Leworęczni, żeby móc wygodnie korzystać z tak zwanego ekranu krawędziowego, musieli odwrócić całe urządzenie do góry nogami. Nieważne, grunt, że to śmiałe rozwiązanie było po prostu niespecjalnie potrzebne, a wiele funkcji sprawiało wrażenie dodanych na siłę. Wiecie, trochę jak z ekranem i panelem dotykowym PlayStation Vita w Uncharted. Jak już jest, to musimy pokazać, że to rzecz absolutnie niezbędna. I tak na zakrzywionej krawędzi umieszczono na przykład przyciski do obsługi aparatu, przez co dostęp do nich był zwyczajnie niewygodny. Rozwiązanie to w rozbudowanej formie zastosowano także w mniejszych modelach Galaxy S sześć i S siedem Edge. Oba urządzenia wyglądały ciekawie i nowocześnie, ale znowu praktyczne wykorzystanie zakrzywionych krawędzi było dyskusyjne. Weźmy na przykład forsowane wówczas przez Samsunga podświetlenie towarzyszące połączeniu. Przy zgaszonym świetle faktycznie ładne, ale żeby uzyskać ten efekt, trzeba położyć telefon ekranem do dołu. Czy mimo wszystko nie lepiej położyć go normalnie, żeby od razu widzieć, kto dzwoni? Wielu użytkowników serii Edge ostatecznie wyłączało wszystkie funkcje ekranu krawędziowego, bo robiły więcej zamieszania niż pożytku. Ale żebyśmy się źle nie zrozumieli, modele S sześć i S siedem Edge były świetne. Tylko nie dzięki zakrzywionemu ekranowi, a topowym podzespołom i wysokiej jakości wykonania. To był moment, w którym Samsung zerwał z plastikiem i postawił na zupełnie nowe wzornictwo. W kolejnych modelach zakrzywiony ekran pozostał, ale z czasem marketingowy nacisk na dodatkowe funkcje wyraźnie zmniejszono. Samo zakrzywienie stało się też delikatniejsze i skończyło jako zabieg czysto designerski. Zresztą obecny w telefonach najróżniejszych producentów do dzisiaj. A czy potrzebny, to już kwestia gustu.
Podsumowując, dobrze, że producenci przesuwają granice, bo w ten sposób krok po kroku posuwamy się naprzód. Po prostu trzeba podchodzić do tego typu nowości na spokojnie i odpowiedzieć sobie na jedno zaj... bardzo, ale to bardzo ważne pytanie. Ale tak właściwie do czego mi to potrzebne? Lubię gadżety i jestem gotowy za nie przepłacać, to również dobra odpowiedź, spokojnie. Ja też często kupuję rzeczy, których tak naprawdę nie potrzebuję. Grunt, żeby robić to świadomie i nie dać się zmanipulować marketingowcom. Tyle ode mnie, tradycyjnie zapraszam do dyskusji w komentarzach i do zobaczenia.